Kolejny wykonawca również reprezentuje Akademię Marynarki Wojennej Wydział Nauk Humanistycznych i Społecznych w Gdyni w kategorii zespoły wokalne i wokalno-instrumentalne powyżej szesnastu lat. Zespół PRZYPŁYW zaśpiewa dla Państwa Nie żałujcie serca dziewczyny z repertuaru Anny Jantar, słowa Andrzej Kudelski, muzyka Antoni Kopff oraz Jesteś lekiem na całe zło z repertuaru Krystyny Prońko, słowa Bogdan Olewicz, muzyka Marek Stefankiewicz. Przed Państwem zespół PRZYPŁYW.
Zawsze chłopcy najładniejsi, na wojenkę szli najpierwsi. Gdy dziewczynom w oczach rosły łzy, wojsko tak śpiewało im. Nie żałujcie serca dziewczyny, póki pragną was. Życie tak króciutko trwa. Wojsko dla was śpiewa dziewczyny, wojsko wasze jest. Nie żałujcie wojsku serc. Bo nie tylko kirasjerzy załamali jak należy. Pod tym względem nie będziemy kryć. Wojsko jest nie gorsze dziś. Nie żałujcie serca dziewczyny, póki pragną was. Życie tak króciutko trwa. Wojsko dla was śpiewa dziewczyny, wojsko wasze jest. Nie żałujcie wojsku serc. Czołg, samolot, ważna sprawa. W wojsku służba nie zabawa. A gdy skończysz służbę, dopnij pas. Na dziewczyny przyszedł czas. Nie żałujcie serca dziewczyny, póki pragną was. Życie tak króciutko trwa. Wojsko dla was śpiewa dziewczyny, wojsko wasze jest. Nie żałujcie wojsku serc. Nie żałujcie serca dziewczyny, póki pragną was. Życie tak króciutko Trwa. Wojsko dla was śpiewa dziewczyny, wojsko wasze jest. Nie żałujcie wojsku serc, nie żałujcie serca dziewczyny, póki pragną was. Życie tak króciutko trwa. Wojsko dla was śpiewa dziewczyny, wojsko wasze jest. Nie żałujcie wojsku serc, nie żałujcie wojsku serc.
Nie żałujcie wojsku serc. Wypisujesz hasła w mojej dłoni,
Potem szczotką ślad flamastra trzesz.
Mówisz, że nikogo się nie boisz,
Że jak przyjdą do nas, to ich zjesz.
Cały ty.
Para, pa, pa, para, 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 pa, para, para, pa, pa, para, pa, para. Para, pa, pa, para, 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 pa, para, para, pa, pa, para, pa, para. Liście z drzew spadają masłem na dół. Ty w tej samej kurtce szósty rok. Na koncertach krzyczysz więcej czadu! I czytając w wannie tracisz wzrok. Jesteś lekiem na całe zło i nadzieją na przyszły rok. Jesteś gwiazdą w ciemności, mistrzem świata w radości. Oto cały ty. Jesteś lekiem na całe zło i nadzieją na przyszły rok. Jesteś alfą omegą, hymnem, kolendą, oto cały ty. Nie Gdy głupota z biedą już mnie mają, robisz małpę i mam w domu cyrk. W oczach ognie znów się zapalają i dla ciebie tylko chcę znów żyć. Jesteś lekiem na całe zło i nadzieją na przyszły rok. Jesteś gwiazdą w ciemności, mistrzem świata w radości. Oto cały ty. Jesteś lekiem na całe zło i nadzieją na przyszły rok. Jesteś alfą, omegą, hymnem, kolędą. Oto cały ty, nienazwany ty.